Czy znasz to ciche ukłucie, że jesteś od kogoś lepszy? To przychodzi szybko i daje ciepło w środku. A potem chcesz to znowu. I jeszcze raz. Dziś historia o Lenie. Lena dobrze znała ten smak. I zapłaciła za niego wysoką cenę. Jeśli wytrwasz do końca, to zobaczysz, jak zejść z tego głodu. I jak zamienić wyrok w pytanie. Zaczynamy w momencie, kiedy sala biła brawo. Lena stała na scenie z nagrodą w ręku. Światła grzały ją w twarz i wszystko było proste. Telefon zawibrował i pokazał film. To była kompilacja jej potknięć i sprzeczności. Ktoś zmontował ją tak, aby zabrzmiała jak hipokrytka. Usta na widowni zaczęły się krzywić. Dźwięk braw przygasł i zrobiło się pusto. A jeszcze minutę temu wszystko było jak święto. Czy to był koniec? Nie. To był początek zjazdu. Teraz krok w tył, aby zrozumieć, skąd to się wzięło. Lena kilka lat wcześniej pracowała w zwykłym biurze. Pomagała ludziom po cichu i nie szukała światła. Pewnego dnia jej szef potraktował zespół niesprawiedliwie. Lena napisała o tym w sieci. Napisała prosto i rzeczowo. Wpis poszedł szeroko i naprawił krzywdę. Szef przeprosił i wycofał decyzję. To był pierwszy raz, kiedy poczuła falę uznania. Wiele osób dziękowało jej w komentarzach. To było miłe i było też mocne. Następne dni były jeszcze lepsze. Zaproszono ją do debaty. Pomyślała, że to dobry znak. Powiedziała kilka mądrych zdań. Publiczność klasnęła i pojawiły się nowe zaproszenia. To był pierwszy haust euforii. To uczucie jest jak cukier dla ego. Daje szybki zastrzyk, a potem mdli. Lena zaczęła wierzyć, że to właśnie jej rola. Mówić głośno i wyraźnie, co jest dobre, a co złe. I oceniać tak, aby nikt nie miał wątpliwości. W tym czasie była z Oskarem. Oskar był spokojny i cierpliwy. Nie przepadał za hałasem. Lubił proste sprawy i ciche wieczory. Siostra Leny miała na imię Maja. Maja lubiła pracować po cichu i unikała scen. Obie były sobie bliskie. Bliskie do czasu. Najpierw przyszła druga dawka. Zaproszenie do telewizji. Debata o odpowiedzialności w sieci. Po drugiej stronie siedział Piotr. Piotr był starszy i lubił ostrą wymianę zdań.
Lena wygrała starcie. Mówiła szybko i celnie. Ludzie kochają krótkie zwycięstwa. Wyświetlenia skoczyły i Lena dostała nowy cykl. Nazwała go Wyżej czy tylko głośniej. Prosty tytuł i proste przesłanie. W każdym odcinku brała czyjąś sprawę i rozkładała ją na części. Czasem trafiała dobrze. Czasem nie sprawdzała całego kontekstu. Pojawił się pierwszy cień. Kobieta z jednego odcinka straciła projekt. Później okazało się, że sprawa była bardziej złożona. Był żal, ale nikt nie miał czasu na prostowanie. Odcinek już zrobił swoje. Oskar zaczął mówić inaczej.
Chcę, żebyś pomagała, ale boję się, że to zaczyna być gra.
Maja próbowała dotknąć sedna.
Nie musisz wygrywać każdego sporu.
Lena uśmiechała się i mówiła, że rozumie. A potem wracała do cyklu. Kolejna dawka przyszła szybciej niż ostatnio. Komentarze były jak konfetti. Ładne na ekranie, a po wszystkim ktoś to musi pozamiatać. Tylko że Lena tego nie widziała. Widział to Oskar. Widziała to Maja. I widział to Piotr.
Publiczność kocha proste ciosy. Uważaj, żebyś nie pomyliła mocy z przewagą.
Lena słyszała te słowa i kiwała głową. W środku jednak chciała następnego startu. I następnego finału. Napięcie rosło, a ulga była coraz krótsza. Aż w końcu przyszła noc z filmem. Sala przestała klaskać i pojawiły się szeptane pytania. Czy ona jest spójna? Czy ona nie jedzie na podwójnym gazie? Lena wróciła do domu i zamknęła drzwi. Telefon dzwonił nieprzerwanie. Oskar zrobił herbatę i usiadł obok.
Nie jestem twoim krytykiem. Jestem po twojej stronie. Ale nie mogę być po stronie kłamstwa.
To były proste słowa. I nie dało się od nich uciec. Lena przechyliła głowę i milczała. Przewinęła film jeszcze raz. Część była prawdziwa. Część była złośliwą manipulacją. Kropla prawdy wystarczy, aby kłamstwo smakowało jak fakt. W tym samym czasie Maja dostała falę wiadomości. Ktoś wciągnął ją w spór, mimo że nie brała w nim udziału.
Nie dam rady czytać tych wiadomości.
Głos Mai drżał jak cienka struna. Lena poczuła wstyd i bezsilność. Chwyciła telefon i chciała odpowiedzieć ciosem. To był nawyk.
Znajdź winnego i pokaż go palcem. Oskar dotknął jej dłoni.
Nie musisz być lepsza. Bądź prawdziwa.
Te słowa nie błyszczały. Ale miały ciężar. Rano nadeszły maile od partnerów. Zawieszamy współpracę do czasu wyjaśnień. Zaplanowane panele zostały odwołane. Cisza w kalendarzu bolała bardziej niż hałas sieci. Zaczęły się noce bez snu. Myśli krążyły po tych samych trasach. Co jeśli wszystko już spalone? Co jeśli była tylko krzykiem bez treści? To była karuzela, która przyspiesza i nagle staje. Zostaje zawrót głowy i pusta sala. Wtedy Lena zrobiła coś ważnego. Zamiast nagrywać oświadczenie, poszła na rozmowę. Niepubliczną. Prywatną. Pierwsza była kobieta z dawnego odcinka. Straciła projekt po fali komentarzy. Lena poprosiła o spotkanie bez kamer.
Chcę zrozumieć całość.
Usłyszała historie, których wcześniej nie miała czasu wysłuchać. Spory w zespole. Naciski z zewnątrz. Błędy po obu stronach. Nic nie było czarno-białe. Kiedy wyszła z tej rozmowy, oddychała inaczej. Pierwszy raz od dawna nie czuła głodu przewagi. Czuła zwykłą ciekawość. Drugi krok zrobiła w internecie. Nagrała krótkie wideo z prostym tytułem. Czego nie widziałam. Nie było w nim wyroków. Było 5 pytań. Co wiem na pewno? Czego nie wiem? Kogo to dotknie? Jak zweryfikować? Czy to buduje człowieka, czy tylko buduje mnie? Film nie wybuchł. Nie było fajerwerków. Było kilka cichych wiadomości. Dziękuję. To mi pomogło w pracy. Z trzecim krokiem poszła jeszcze dalej od kamery. Zrobiła warsztat słuchania w Domu Kultury. Przyszło 10 osób. Nikt nie robił transmisji. Rozmawiali o tym, jak słyszeć bez potwierdzania własnej wyższości. Na koniec Maja podeszła do Leny.
Dziś było spokojnie. Tego brakowało.
To nie był wielki powrót. To był mały oddech. Piotr przyszedł następnego dnia.
Nie wiem, kto zrobił tamten film. Wiem za to, co robisz teraz. To jest trudniejsze niż krzyk.
W międzyczasie Lena pisała krótkie notatki. Zamiast planów na kolejną bitwę miała listę prostych zasad.
Pytaj, zanim nazwiesz. Sprawdzaj, zanim pokażesz. Proś o kontekst, zanim ocenisz. Jeśli ktoś popełnił błąd, to pomóż mu go naprawić. Nie rób z tego widowiska. Wróciła też do rozmów z Oskarem.
Nie szukaj czystych ludzi. Szukaj uczciwych ruchów.
To prosta myśl. Prosta, ale wymagająca. Po kilku tygodniach przyszło nowe zaproszenie. Mniejsze niż kiedyś. Nie gala, tylko lokalne spotkanie. Temat brzmiał inaczej. Jak nie spalić mostów w sieci. Lena wyszła na scenę spokojnie. Nie miała w kieszeni ostrych linijek. Miała dwie historie i dwie lekcje. Pierwsza historia była o niej samej. O tym, jak łatwo pomylić dobro z przewagą. Druga była o kobiecie z dawnego odcinka. O tym, jak bardzo potrzebowała rozmowy zamiast publicznej sceny. A lekcje były krótkie. Moralna wyższość nie leczy świata. Ona leczy nasze ego. Ciekawość leczy relacje. Ona daje paliwo na dłużej. Ludzie słuchali w ciszy. Nie było owacji. Był spokój i były notatki w zeszytach. Po wystąpieniu podeszła do Leny młoda nauczycielka.
Dziś pierwszy raz nie bałam się zadać pytania w pracy.
Lena podziękowała i wróciła do domu. Wieczorem usiadła z Mają przy herbacie.
Nie będzie już jak kiedyś.
Lena kiwnęła głową i powiedziała to samo. To nie będzie jak kiedyś. Będzie uczciwiej. Teraz najważniejsze. Uzależnienie od poczucia moralnej wyższości to nie jest krzykliwy nałóg. Nikt nie widzi go od razu. Nie pachnie i nie dzwoni. Daje nagrodę w głowie i żąda kolejnej. Uczy wygrywać zamiast rozumieć. A gdy wali się scena, zostaje pustka. Co pomogło Lenie? Trzy rzeczy. Po pierwsze, prywatna rozmowa zamiast publicznego wyroku. Po drugie, pytania zamiast pewników. Po trzecie, ciche działanie zamiast głośnej nagrody. Nie brzmi efektownie, ale działa na dłużej. Publiczność uwielbia prostą narrację. My i oni. Dobrzy i źli. W prawdziwym życiu to prawie nigdy nie działa. Prawdziwe życie to rozmowy i poprawki. To próby i przyznanie się do niewiedzy. To pytanie, czy można zobaczyć więcej niż jedną stronę.
Lena nie stała się święta. To nie ta bajka. Zrobiła za to dwa trwałe kroki. Zrezygnowała z łatwych zwycięstw. I wybrała trudniejszą ciekawość. Dzięki temu odzyskała siebie. I kawałek zaufania od ludzi. Kiedy znów poczujesz iskierkę wyższości, zadaj jedno pytanie. Co wiem na pewno? A potem drugie. Czego nie wiem i od kogo mogę się tego dowiedzieć? W tym punkcie historia domyka początkowy hak. Tak, to uczucie uzależnia. Tak, można z niego zejść. Zmiana zaczyna się od ciekawości. I od prostych zdań. Maja z czasem wróciła do sieci. Dodała kilka spokojnych wpisów o swojej pracy. Nie było tam dramy. Był konkret i był szacunek. Oskar i Lena chodzili częściej na długie spacery. Rozmawiali bez telefonów. Brzmiało to staroświecko i działało. Piotr rzadziej pojawiał się w telewizji. Prowadził zajęcia dla młodych o etyce w praktyce. Uczył ich zdania, które mają moc.
Nie wiem. Sprawdzę. Opowiedz mi więcej.
Lena czasem znów wchodziła na scenę. Słowa, które wybierała, były inne. Mówiła o kosztach publicznego wstydu. Mówiła o drodze od gniewu do rozmowy. I o tym, że sama się myliła. Te wyznania nie były słabe. Były ludzkie. I dawały innym odwagę. Widać było, kiedy publiczność na moment cichła. Działo się to, gdy Lena mówiła najprościej. Raz powtórzyła swoje jedno zdanie.
Wybieram ciekawość zamiast przewagi.
Wystarczyło. Na koniec morał, który łatwo zapamiętać. MoralnaWyzszość to szybki cukier. Ciekawość to paliwo na długo. Jeśli zechcesz spróbować, to jutro użyj tego w jednej rozmowie. Zamiast oceny zadaj jedno pytanie. Potem zadaj drugie. A na koniec zaproś do wspólnego rozwiązania. To nie świeci tak jak nagroda, ale zostawia czystszy ślad. Dziękuję, że zostałeś do końca tej opowieści. Jeśli ta historia była dla ciebie ważna, to proszę o prosty gest. Kliknij lubię to i zasubskrybuj kanał Złoto i Ciernie. Zostaw komentarz z jedną sytuacją, w której zamienisz wyrok na pytanie. Jeśli chcesz nas wesprzeć, to użyj kodu QR w prawym dolnym rogu albo linku w opisie.
W opisie znajdziesz też linki do innych serii i innych opowieści. To różne światy, ale ten sam cel. Rozumieć ludzi lepiej i ranić ich mniej. Do zobaczenia w następnym odcinku. Niech ciekawość prowadzi cię jutro od pierwszego zdania. Dobrego wieczoru i do usłyszenia.